Cześć, z tej strony Filip i jest to już 72. odcinek z serii Sokolim Okiem na moim kanale. No i dzisiaj po meczu z Ursusem Warszawa, no wygranym. I tak no, piękny to był mecz, nie powiem. No i no co, no, <laughs> emocje to były piękne po prostu w tym meczu. Ale no tak. Zacznijmy w zasadzie od początku, jeżeli chodzi właśnie o ten mecz. Albo w sumie nie. Jeszcze ogłoszenia, bo tak za tydzień najprawdopodobniej będzie podsumowanie rundy, tak gdzieś w sobotę, coś takiego. Plus jeszcze tam mówiłem, że będzie o zawodnikach, których bym widział w Sokole. Z tego jednak rezygnuję. Tam najprawdopodobniej będę też robił odcinek o po prostu przygotowaniach do rundy wiosennej, czyli po prostu o sparingach. O jednym już wiadomo, będzie to sparing z DKS-em Dobre Miasto, to będzie chyba 27 stycznia, coś takiego, z tego co pamiętam. Bo tam DKS akurat podawał plan sparingów, no i tam było wpisane właśnie, że będą grać sparing z Sokołem. No i tak. No gdzieś tak właśnie potem będę mówił o tych sparingach, plus jeszcze omówię najprawdopodobniej taki wywiad po zakończeniu rundy po prostu z trenerem Bucholcem, bo tam wiem, że planowany jest właśnie wywiad z naszym trenerem, więc gdzieś na pewno to omówię w najbliższym czasie. Tak więc no, przechodzę ogólnie właśnie do tego meczu. No i w zasadzie tak, no, nie weszliśmy w ten mecz zbyt dobrze, gdyż już w trzeciej minucie straciliśmy gola. Tam akcja naszą prawą stroną, no <laughs> znowu prawą stroną naszą poszła akcja bramkowa, czyli stroną Bartka Pawluczuka. No i Patryk Kamiński podał do Mateusza Muszyńskiego, gdzie tam fajna akcja między tymi dwoma zawodnikami była.
Tam Muszyński tak uderzył, że piłka najpierw odbiła się od Kamila Skoka, a potem od Maksyma Kwincara. I to najprawdopodobniej na konto Białorusina pójdzie ten gol, gdyż po odbiciu od Kamila Skoka piłka nie leciała w światło bramki, więc to właśnie najprawdopodobniej będzie zaliczone jako samobój Maksima. Potem to tak, z takich rzeczy, które były, no to próbowaliśmy jak najszybciej w zasadzie odpowiedzieć Ursusowi. Tam mieliśmy dwie takie okazje. Najpierw tam Maksim podawał do środka, jednak nikogo tam nie było i jeden z obrońców Ursusa wybił na rzut rożny. Potem też Jakub Kopacz uderzał z pola karnego, jednak jego strzał techniczny poszedł obok słupka. Jednak ostatecznie padł gol w 16 minucie. Dośrodkowanie z lewej strony Maksima na pole karne. Tam perfekcyjnie odnalazł się Michał Kiełtyka. No a ten lewą nogą pokonał Piotra Mściwujewskiego. No i zrobiło się 1-1, gdzie tam też Mściwujewski w ogóle miał piłkę na ręce. Tam też ogólnie pamiętam, że po tym golu, jakby nie pamiętam dokładnie, czy to było po tym golu, czy jeszcze jak było 1-0, ale pamiętam, że mieliśmy rzut wolny, jednak Łukasz Święty strzelił obok bramki. I potem też przy właśnie 1-1 to mieliśmy okazję, żeby strzelić no pięknego gola. Dawid Kasprzyk, no perfekcyjny strzał, jednak dobrze wybronił to Piotr Mściwujewski. Potem też Mateusz Uran dobiegł do piłki, jednak on ostatecznie był na spalonym. I tak. Potem też doszło do wielkiej kontrowersji z rzutem karnym dla Ursusa, bo Bartek Pawluczuk, ja rozumiem, tam był faul ogólnie i no <laughs> szanujmy się, że no, <laughs> to było jakiś, nie wiem, metr przed linią, coś takiego, jakby serio, jakby faul miał miejsce jakiś, nie wiem, metr przed linią pola karnego, coś takiego, a chłop dyktuje karnego, jakby gdzie w tej sytuacji byli liniowi, jakby to jest serio tak idiotyczne, jakby Serio, jakby tam, według mnie tam powinien być rzut wolny plus czerwona, a nie rzut karny i żółta, no jakby, <laughs> no szanujmy się, przecież chłop Bartek Pawluczuk fauluje chłopa jakiś, no właśnie tak około metr przed linią pola karnego, no a chłop dyktuje karnego. Jakby ja bym nawet zrozumiał, gdyby tam był rzut wolny i żółta, bo tam jednak był jeszcze Tomek Porębski, który mógł to wyczyścić, ale no szanujmy się, przecież no jakby ja bym nie miał pretensji właśnie do sędziego, gdyby dał czerwoną dla Pawluczuka ogólnie, bo no kurde, no szanujmy się, że no to było po prostu przed linią. No ale tak, no, <laughs> a tam też w ogóle właśnie tego Muszyńskiego, jak ten nasi kibice wyzywali, że ała, nową ksywę dostał ten Muszyński. Ała, ała, kurwa. No bo chłop, kurwa, padał jak rażony, no. Niesamowity był. Potem też, co ciekawe, dostał żółtą kartkę za symulkę. Jeszcze w pierwszej połowie. I no niestety dla nas, no Florczak wyczuł, ale no niestety nie udało mu się wybronić strzału Patryka Kamińskiego z rzutu karnego. Potem też mieliśmy takie dwie okazje, żeby strzelić gola, takie porządniejsze, tam rzut wolny Łukasza Świętego, jednak tam chyba Mściwojewski wybronił coś takiego, plus jeszcze Tomek Porębski uderzał w poprzeczkę. I tak, jeżeli chodzi o dalsze takie właśnie sytuacje, no to już w drugiej połowie w zasadzie, bo to tam Łukasz Święty na przykład właśnie co miał rzut wolny, no najpierw strzelił on w mur, jednak potem dobrze wybronił Mściwojewski.
Tam też pamiętam, że były takie różne sytuacje tam. Na przykład jak no, trochę kontrowersji było, że tam Kuba Mysiorski nie był na spalonym, bo tam ogólnie Kuba Mysiorski był faulowany, jednak ostatecznie sędzia postanowił, że będzie spalony. I to był faulowany w polu karnym, co ciekawe. Gdzie też w ogóle gracze Ursusa byli tak brutalni w ogóle w tym meczu, w szczególności w drugiej połowie, że to było coś niesamowitego. I przecież tam dużo kartek właśnie się posypało w tej drugiej połowie, bo tam no się nawet skończyło czerwoną kartką w końcówce meczu, jednak o tym będzie później. Gdzie to też ogólnie po meczu właśnie jeden z członków sztabu w ogóle Ursusa dostał czerwoną kartkę. Ale tak, no potem mieliśmy rzut wolny 78 minuta to była? Tak. Rzut wolny, perfekcyjne podanie Mateusza Formana na prawą stronę do Kuby Mysiorskiego. Ten z pierwszej piłki dośrodkował, a tam Tomek Porębski z 4 metrów około strzelił gola na 2-2 głową. No i zrobiło się właśnie 2-2. Tam mieliśmy ogólnie sytuację, tam na przykład jak Kasprzyk był na spalonym, ale tam przegrał sam na sam ogólnie Mściwujewskim, gdzie tam Święty do niego podawał. Tak właśnie był na spalonym. Potem też była sytuacja, żeby Dawid strzelił gola, ale no po raz kolejny dobrze się wykazał Mściwujewski. No i potem już niestety padł gol dla Ursusa, bo to było rozegranie rzutu rożnego. Tam najpierw dobrze wybronił strzał Florczak, gdzie tam też w ogóle ten Tkaczuk sygnalizował rękę. Przecież tam się odbiło od uda Porębskiego. Debilu. Chłop sygnalizuje rękę, gdzie odbiła się od uda naszego obrońcy. No szanujmy się. No i potem też Ursus no wrzutka. Tam z tego co widziałem chyba Skowrońskiego, czyli doświadczonego obrońcy. Lewą nogą, no a tam perfekcyjnie odnalazł się Wojciech Bernacik, no i głową znowu Wyprowadził Ursus na prowadzenie. No i potem mieliśmy rzut wolny. Tam, to ciekawe, już Tomek Porębski nawet poszedł do ataku. No i Dawid Kasprzyk został sfaulowany przed polem karnym i za ten faul Antoni Górecki dostał właśnie drugą żółtą kartkę. No i musiał przedwcześnie zejść z boiska w 90. minucie. No i do rzutu wolnego podszedł nie kto inny jak Łukasz Święty. No i gdzieś, no, to jednak było zaskoczenie, że on uderzył po dalszym słupku, a nie po bliższym, bo no, szanujmy się, on uderzył tam, gdzie był po prostu Mściwujewski ustawiony. No i Łukasz strzelił gola jakimś cudem, bo to Mściwujewski w ogóle miał piłkę na rękach, no ale no, jakimś cudem Łukasz Święty zmieścił tę piłkę w bramce. No i mieliśmy 3-3 w 91 minucie. No i potem mieliśmy jeszcze dwa rzuty rożne. Najpierw po pierwszym, gdzie dośrodkował Mateusz Furman, tam Maksim uderzał, jednak tam piłkę wybił Kwiatkowski. No ale potem już ostatecznie przechyliliśmy falę zwycięstwa na naszą stronę. I to było coś pięknego, te emocje po prostu. Jakby ogólnie też jak wyzywałem sędziego, ogólnie to też mnie tak emocje trzymały, tak w tym meczu w ogóle tak emocje nade mną zwyciężyły. No i nie chcecie wiedzieć, jak ja się cieszyłem, kurwa, po golu na 4-3, bo to było po prostu coś pięknego, jak strzeliśmy na 4-3. Gdzie też warto wspomnieć, że ta bramka też tak gdzieś w kontrowersjach strzelona. No jednak, no, oni też przecież w kontrowersjach strzelili właśnie gola przecież z karnego. No to szanujmy się. No, bo tam tak, ogólnie było tak, że Tomek Porębski uderzał z głowy. Oczywiście Mateusz Furman dośrodkowywał. Tam Mściwujewski właśnie złapał tę piłkę. Jednak Kuba Mysiorski po prostu włożył tam nogę i wybił Mściwujewskiemu piłkę z rąk ogólnie. I tam znowu Kwiatkowski próbował wybić, jednak tak nieudolnie, że nabił po prostu Mysiorskiego prosto w twarz, no i właśnie padł gol no na 4-3. <laughs> No to był chyba najbardziej kuriozalny gol, jaki widziałem ogólnie. Tak szczerze. Jakby ja widziałem różne kuriozalne gole, ja tak jak jeżdżę na mecze, tak jak na przykład ten gol, co Błażej Klimek nabił Maćczaka w meczu z Unią Skierniewice, ale no tutaj no to w ogóle był no, taki gol kuriozum, że to było coś niesamowitego. No kurde. Ale szczerze to ja tak obstawiałem przed tym meczem, że Mysiorski może strzelić w tym meczu, bo jednak to był jego ostatni mecz w naszych barwach, bo tak jak wspominałem już wcześniej, on jest tylko wypożyczony do końca tej rundy, więc no gdzieś teraz no to on właśnie będzie tak w grudniu, no to on będzie przecież trenował ze Stomilem najprawdopodobniej. No i ja się cieszę ogólnie, że Kuba Mysiorski w końcu strzelił gola, bo jednak gdzieś ja wierzyłem po prostu w tego chłopaka, bo gdzieś ja go przecież pamiętam jeszcze, jak Stomil grał w pierwszej lidze. No i przecież Kuba był jedną z wyróżniających się postaci właśnie jeżeli chodzi o Stomil, tak jak grał w pierwszej lidze, tak te jego pierwsze pół roku, tak jak chłopak grał w właśnie pierwszej lidze w Stomilu, no to on tam się serio fajnie prezentował. No i no nareszcie w końcu w rozgrywkach ligowych strzelił, bo tam wcześniej to tylko w pucharze strzelił na Rzymiu ogólnie.
Tak jak graliśmy właśnie te mecze. No bo tak, w sparingach no to on nic nie strzelał. W drugiej lidze też nic nie strzelił. No, ale no na szczęście no, w ostatnim swoim meczu w naszych barwach no to strzelił w końcu. No i mogliśmy się radować nareszcie z gola Kuby Mysiorskiego. No, ale też no jednak to, jakie emocje były po tym golu, to po prostu coś pięknego to było. No, niesamowite. To cały stadion przecież, jakie emocje to wywołało. No, coś pięknego po prostu. No i oczywiście nie kto inny jak właśnie Kuba Mysiorski będzie wyróżniony za ten mecz. No, nic dziwnego, bo gol, asysta. Też gdzieś właśnie ogólnie Kuba aktywny był w tym meczu. No też równie dobrze za ten mecz mógłbym wyróżnić kilku innych zawodników, tak jak na przykład Tomek Porębski ze strzelonego gola, czy też no Kamil Skok, który ogólnie według mnie zagrał serio dobry mecz, jeżeli chodzi o właśnie to spotkanie. No to on serio nieraz na przykład czyścił, czy no on właśnie zaliczył kilka takich fajnych odbiorów tak ogólnie właśnie w tym meczu. No i ja myślę, że to jest chłopak, który w następnym sezonie na przykład mógłby gdzieś na przykład w drugiej lidze na przykład zagrać przynajmniej. Bo jednak no, chłopak się wyróżnia po prostu na tle zespołu, mimo tego swojego młodego wieku, bo to jest przecież, warto wspomnieć, chłopak z rocznika 2004, czyli chłopak w zasadzie w moim wieku. No a już teraz fajnie się prezentuje na tle trzecioligowych rywali. No, gdzieś też warto wspomnieć o Łukaszu Świętym, bo jednak no, gdzieś, no, jednak trochę tak, no, gdzieś tak słabo grał ogólnie przez większość meczu, ale potem nagle tak w tej drugiej połowie się nagle odpalił Łukasz. Gdzieś tak, no, lepsze gdzieś podania właśnie, no też ten strzelony gol. Też właśnie aktywny, jeżeli chodzi właśnie o te stałe fragmenty gry przecież. W szczególności o rzuty wolne właśnie chodzi.
No i strzelił w końcu gola w tym meczu. No i to był w zasadzie jego 9. gol chyba w tym sezonie trzeciej ligi, z tego co pamiętam. Bo ja to muszę dokładnie sprawdzić właśnie, bo pewny nie jestem wobec tego. Ale coś tak właśnie kojarzę, że to był jego 9. gol. No dokładnie. Tak więc no. <laughs> Fajnie, że właśnie Łukasz strzelił, też właśnie fajnie, że Mysior strzelił, tak jak wspomniałem. Też gdzieś no fajnie, bo aktywny był Tomek Porębski pod bramką rywali, a gdzieś właśnie przy stałych fragmentach. No i też właśnie dobrze strzelił. No Michał Kiełtyka też fajnie, że strzelił, bo jednak gdzieś, tak jak wspominałem, no to jego przesunięcie do środka pola to było coś niesamowitego według mnie, bo jednak gdzieś tak, no według mnie Michał Kiełtyka pod tym względem, że został przesunięty właśnie do środka pola, to uzyskał formę. A też ogólnie warto wspomnieć, że właśnie jeszcze w pierwszej połowie w zasadzie tam chyba 31, 32 minuta, coś takiego, to Bartek Pawluczuk został zmieniony przez tą samą swoją dyspozycję. I przez to wszedł na boisko Szymon Szałkowski. Przez co Michał Kiełtyka został przesunięty na prawą obronę, a Szymon grał w środku pola. Gdzie w ogóle, no Szałkowski to w ogóle też przecież on co chwilę na różnych pozycjach gra, czy to na napadzie, czy to na skrzydle, czy to właśnie jakiś środkowy pomocnik w ogóle. No, gdzieś fajnie ogólnie według mnie prezentuje się ten zawodnik, bo jednak no wiadomo, gdzieś tak ostatni mecz przygasł, jednak tak jak pamiętam, no to gdzieś się właśnie fajnie się prezentował ogólnie w tych meczach, tak jak grał. No i gdzieś szkoda ogólnie właśnie, że nie dostawał tak swoich szans od pierwszej minuty w tych ostatnich meczach. No. Też gdzieś Kuba Kopacz, no też słabszy mecz. Po raz kolejny w zasadzie. I za niego wszedł Kuba Banul, który no też gdzieś w tym meczu no trochę taki niewidoczny był. No, ale no co, no liczy się wygrana.
No, liczy się po prostu wygrana, to że <clears throat> udało właśnie nam się wygrać w tym meczu. To cieszy po prostu, bo jednak gdzieś no były trudy w tym meczu. Ogólnie nie zagraliśmy dobrego spotkania, jednak no byliśmy po prostu skuteczni pod bramką rywali, no i właśnie udało się no, wygrać po prostu ten mecz. No i no to cieszy po prostu, że właśnie zgarnęliśmy komplet punktów w ostatnim meczu tej rundy. No to tak więc co? No, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Narka za tydzień na podsumowaniu tej rundy jesiennej.